Uh. Yeah. Uh.
Lądek-Zdrój jest miejscowością o charakterze uzdrowiskowym. Miasto leży w południowo-wschodniej części ziemi kłodzkiej, u stóp Gór Złotych. Dzięki naturalnemu ukształtowaniu terenu dzieli się na dwie części, miejską i zdrojową. Przepiękne okolice miasta sprzyjają rozwojowi turystyki. Nieruchomość położona jest u podnóża góry Trojak, w rejonie zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej i pensjonatowej, w strefie pośredniej miasta. Dojazd do nieruchomości drogą gminną o nawierzchni brukowanej. Teren wyposażony w urządzenia infrastruktury technicznej, energia elektryczna, wodociąg, kanalizacja, gaz. Oferowana nieruchomość stanowi w zasadzie gotowy do prowadzenia, do przejęcia biznes. Każdy z pokoi jest w pełni wyposażony i podra-, posiada odrębną łazienkę, a apartament również aneks kuchenny. W pomieszczeniach technicznych przygotowane jest miejsce na saunę i jacuzzi. Działka zabudowana jest budynkiem mieszkalno-pensjonatowym. Kształt działki wydłużony. Za budynkiem część działki jest płaska, na niej znajduje się parking samochodowy. Pozostałą część działki stanowi skarpa z kamiennym murem oporowym. Ten teren jeszcze jest yy, działką i można go wykorzystać w taki sposób, jak wykorzystał to na przykład jak wykorzystał to sąsiad, czyli postawić yy, domek. Domek też może być na wynajem, oczywiście.
O. Tu sąsiad zagospodarował to w ten sposób. A tutaj w dół właśnie jest, jest ta skarpa, na której z kolei ona, można zagospodarować. Tutaj mają e, sąsiedzi grillownię, a tam jest do zagospodarowania skarpa. To jest z tyłu domu, sto metrów od działki. A tutaj sto pięćdziesiąt metrów od pensjonatu jest stok narciarski. To jest taki dobry rodzinny stok, więc idealny dla mieszkańców pensjonatu. Zaraz przejdziemy do części głównej. Za tym laskiem sto pięćdziesiąt metrów jest pensjonat. Druga część tego stoku. Stąd, stąd jest też blisko do, bardzo blisko do Czarnej Góry. Także naprawdę dla narciarzy to też dobre miejsce jest. No i sezon zimowy przez to.